Obowiązek powołania koordynatora nakłada ustawa o dostępności. Urzędy mają na to czas do końca września.
Do trzydziestego września powołamy taką osobę, która będzie koordynatorem do spraw dostępności. Ta dostępność dotyczy osób, które mają utrudnienia w kontakcie z instytucjami. Taki koordynator będzie wyznaczony nie tylko w instytucjach samorządowych, ale również w administracji rządowej, czyli na przykład podległym Ministerstwu Sprawiedliwości czy Ministerstwu Spraw Wewnętrznych.
Głównym zadaniem koordynatora do spraw dostępności będzie ułatwienie osobom niepełnosprawnym kontaktu oraz dostępu do usług świadczonych przez magistrat. Ma on zadbać o to, aby urząd był bardziej przyjazny nie tylko pod względem architektonicznym, ale również cyfrowym i komunikacyjnym.
Chodzi o to, aby osoby, które mają trudności w porozumiewaniu się z instytucjami, dlatego że na przykład są niepełnosprawne albo jakieś inne ograniczenie występuje, żeby ktoś o takie osoby zadbał. Taki koordynator będzie odpowiedzialny za to, żeby te bariery przełamywać, żeby ograniczenia dotyczące na przykład architektury, żeby te ograniczenia były likwidowane, żeby ograniczenia dotyczące porozumiewania się cyfrowego z instytucją również były w jakiś sposób likwidowane. I kolejne ograniczenie to ograniczenie informacyjne, czyli takie, aby ten dostęp do informacji o funkcjonowaniu instytucji, o sprawach, które instytucja realizuje, żeby w łatwy sposób docierały do osób, które mają trudności właśnie z, z normalnym, zwykłym dostępem.
Jak dodaje rzecznik gorzowskiego magistratu, koordynator ma być swoistym łącznikiem pomiędzy osobami borykającymi się z różnego rodzaju niepełnosprawnościami a miastem.
Taka jest idea właśnie, żeby koordynator był osobą, która łączy, która zabiega o ich sprawy, żeby była, była rzecznikiem w instytucji właśnie takich osób, czyli taka osoba powinna też mieć odpowiednią wrażliwość, powinna kontaktować się z, z ludźmi, którzy mają trudności w dostępie do instytucji, różnego rodzaju trudności, po to, żeby wspólnie wypracowywać takie rozwiązania, które taki dostęp ułatwiają.